Wyglądasz jak wojna.
No, to wygląda, to jestem częścią tej wojny. Mięso rzucił ziomal. Co jest? Ile tych ziutków jest?
Kurwa.
Co jest? Ile tam tych ziutów jest? Co jest?
Nie za dużo ich tu macie?
No jest dużo ich tutaj, za dużo no.
Ja
Jak rakietnicą tylko bym zabijał, gdyby nie to, że to ma że to zabija każdego.
Granat!
Nie w powietrze. Czy ja mogę się uratować tylko? Że ta rakietnica jest OP, to zdaje milion damage'a, tylko co, czemu chwilę robię się kampi?
Ekwipunek. Bo ekwipunek zmieniam tak.
Jak się kończy? Można to kampić. OP jest ta rakietnica. Strzeliłem. Ile ty masz tych motowów?
Oj.
O kurde, granat poleciał. Wysadził wszystkie. Co to za baba?
Co jest z nią?
Czemu Firied umarł?
Bo eksplozja tak.
Była? Przecież Kenji stoi i bije babę.
No.
No nie widziałem żadnej eksplozji.
No cóż, była eksplozja, <laughs> nie była.
Tam była. Czemu znowu gościu jest jakiś jedzony przez te zombiaki? Nie są się... Uratuj 20 NPC to jest obić potworów. Taki dobry jestem.
Uuu, ty to masz talent.
No ja to wiem. Mam nadzieję, że tę bazukę wykorzystam na tych śmiałków. Będą chcieli mi pobić. Kenjiego właśnie bije jakieś swe od pleców. Aż wyleczyć się mogę. Już nie.
Ej!
Okej. No i teraz już na pewno się nie wyleczę.
<laughs> Cóż.
A ja obudziłem się.
No way.
Dobra, tu są jakieś motowy. Jeden w ogóle jest w skrzynce, nie mogę go podnieść, bo jest w skrzynce. Tu są jakieś... Szybko. Chwilę zablokowałem. Dlatego... Co muszą Marvin patrzeć tutaj?
Marvin wyjebał wszystko.
<laughs> Marvin, no to prawda.
No i Pewka.
Koniec hordy, tak?
Henry Boyle. Walczył jakiś.
Ło.
Nie, coś nie. Co?
O! Koniec gry.
<laughs> Jak to jest konkretna rada? Nie, przecież było zresztą jakaś ta spała na przykład. Wow, co?
Aha.
Rzuca Boyle.
Piwnica.
Znajdź byłą żonę Marvina.
Wow.
Zbyła, to pewnie nie żyje. Była żywa. Co? Czułka katana. Jest lepsza od pięści, widzieliście?
Oh no way.
Cinema until the very end.
Zoe, nie, to nie mogę handlować z nią, no bo jakiś co? Nie wiem, z Nigerii stoi. Dobra, ja będę jednym samurajem.
Nieźle.
Musimy tutaj... Musimy przekazać ci magii złe wieści, nie? A w dupie mam tą magii. Idź do martwej strefy, znajdź mieszkanie Sylwii. Gdzie jest Sylwia?
Nie wiem.
Jest na dole, jestem jakiś szybki. Musimy iść w miejsce katastrofy. Jest jakiś...
300 metrów stąd.
No wiem o tym, to jest przykre dość. Skaczemy z dachu.
Dobra.
O kurde, a co jest? To jest jakieś schody są. Skąd zombie przychodziły? Przecież kurde trzy chillowały sobie.
Nie wiem właśnie. Nie ma sensu trochę.
<laughs> Zombie chyba chillowały przy kawuni i potem ogarnęły, że muszą zabić nas.
Chyba jesteśmy w klatce chyba, nie?
Wygląda tak.
No właśnie kurde, coś...
Nie, tu po prawej da się.
Kletka. Bo prawie da się skacze, ale co... A tutaj? To jest po schodach?
Jak tu, masz tu drabinę, debilu.
Życia nie straciłem prawie.
Ja też nie. Ja w ogóle nie straciłem.
<laughs>
<laughs> A ten umarł.
Ja straciłem.
Wow.
<laughs>
<laughs>
Ej, to jest ten dwa chwile.
<laughs> Wichrowany przez dwóch samów w linie.
<laughs> Wy nie straciliście, ja straciłem. Co to jest za woda wszędzie? Co to jest? Co się stało?
Co to?
To było wcześniej tutaj?
Nie.
Wodniste kur...
Pomóż Carlosowi.
Carlos.
<laughs> Carlos ten. Peak Time Rush. Ja cegłówki mam, patrz na to.
Wow.
Katana. Sekiro. One topią się. Pustak.
Gdzie my w ogóle idziemy? Nie w tą stronę jakby.
Do Carlosa.
Nie wiem. 365 metrów stąd coś jest.
Carlosa. O, musimy do Carlosa.
No, mieszkanie Sylwii, tak.
Muszę towarzystwa.
Jakiś Sylwii.
No do mieszkania Sylwii idziemy, no. Dał mi nam coś. Nie wiem, co mi dał.
Stary dziad jakiś.
Dziadyga. Ojciec Bogdana nam dał jakieś peso. Albo nam zabrał jako nagrodę. Idziemy.
Stół rzemieślniczy, czekajcie.
Dobrze. No i... No to...
Poczekamy na miejscu.
Może uszkodzonych przedmiotów się pierd...
Ale bijemy każdego tej typa, nie?
To sobie.
No napraw, jeszcze na tej...
Tak, 1% uszkodzenia był tylko.
<laughs> Kurde, i to 3000 dolarów kosztowało mnie.
1200.
<laughs> 1200 za procent. Jakaś kurde rystka była, wziął to palcem. To... Przejechał po nim i jopie.
Bok poleciał, ty! Okropny jest Sekiro, Katana.
Jest bardzo okropna.
No bo Sebi nie jest wstrzymany do bycia...
Nie, katana dobra jest.
No nie, no jakby jak Sam B ma kurde kombosy na broniach obuchowych, bo jest postacią klasą w postaci z obuchami. <laughs>
Nie mam w ekwipunku żadnej obuchowej broni, nie?
Mega.
Naprawdę? Nie? Że to wiecie, że możecie Zbira zabić w trzech hitach.
Drze japę znowu.
Jestem bułę dostałem i poleciałem. No. Kurczę, zero staminy, no. Dobra, idziemy. O, tu Sam B leciał. Zniszczyli muzę Sam B. Nie wiem, czy Kenji'ego są, ale stoi w miejscu nagle, nie?
Nie.
Wow.
Giereczka działa w rozdzielczości jakiejś musi być rozmazana, bo inaczej nie działa.
Bieganie po tej mapie nie jest fajne.
To dwoje mają jakieś topory. Te tasaki. I dostałem bułę, ja nie poleciałem. Getting better. O kurwa. Faktycznie to też Sasaka! No i teraz ja. <laughs> Jedną ręką się posługuje kataną, nie? <laughs> Chyba się tak nie posługuje. Jedną ręką katanę chwyta.
<laughs>
Tak, ja biję ich na lepę, nie? <laughs> Właściwie też na lepę poleciałeś.
Everybody in town came through here. Families with kids, teenagers.
Dupa jesteś. Kto no? Wale mu. To jest dobra broń. Morgenstern.
Gdzie jest Firied?
No ja idę do mieszkania Sylwii, tak.
Nie. My też, ale jakąś inną drogą.
Mega.
My ładną drogą. Widzimy jakieś ładne krajobrazy, kurde, żałuj, nie?
Wow.
Żałuj period.
Piękna sprawa. Tak, jesteśmy. Pomóż Gianie? Co?
Chyba nie.
No tak, no musimy no. Jesteśmy altruistami, nie? Sami altruiści. Trzeba udowodnić światu, że, nie tylko, że biali nie są tylko ci lepsi.
Ale są.
No tak, no nie można tego, ale trzeba pokazać czasami światu inaczej, nie? Aby dla fejmu. Baba żyje na dwóch deskach, konserwy ma. Dała mi jedną konserwę. Co to za baba? To jest nagroda? Konserwa? No idź się mi stąd.
No to?
Czy tam nic nie je? <laughs> To jest, baba jest w murze, <laughs> widzisz to? Baba jest wpadła do muru.
Nie, jest, leży tu.
U mnie jest, wpadła w mapę, bo nie słychać. No
I need to lay off the junk food. The chopper toned the ship completely destroyed.
dobra.
I'm gonna see if anybody survived.
Firied jest, nie jest w Sylwii, tylko jest w jakimś wojsku.
No sign of And one of the pilots is missing too.
Dobra.
Muszę znaleźć ocalałych, kurwa, mamy przejście, nie?
Się rozdzieliłeś, nie?
Idźmy do Sylwii, Firied mówi, że idzie do Sylwii, a nagle jest w bazie wojskowej kolejnej. O kurwa, no Firied, naprawdę. <laughs> O kurde. Flarę mogę też, bo mam się pamiętam to. Co? Firied się tepnął.
Co?
<laughs> Firied się pojawił znikąd.
Sylvia?
Alkohol już miałem dać, nie? Nie stracisz.
Good luck for a change.
Dobra, ja piję alkohol. Co, tak teraz chcesz rzucona przecież. Ja tu gdzieś alkohol muszę znaleźć, wiesz? Wiesz to. O kurwa.
To jest
Krzyczę, każdy umarłem, każdy krzyczy.
Nie, znowu ona.
Ja piję alkohol, nie?
Potem masz latarkę, zapomniałem już o tym.
Taka użyteczna.
Dobra, ja piję. 30 alkoholu i walę na raz, nie? Pierwszy alkohol wleciał, nie? Drugi. O kurde, drugi jeszcze nie masz. Trzeci. Tyle wódy leci. Czwarta <laughs> butelka.
Since a note, she packed up in a hurry. She ran to her parents.
Piąta. Szósta. Siódma butelka. Co jest? On jeszcze stoi na nogach. Ósma butelka.
Co ty pijesz?
Alkohol, dziewiąta. <laughs> Dziesiąta. 11.
Mocny zawodnik. A jak dziad, trzy łyki.
<laughs> 12. O kurde, nie mogę chodzić.
<laughs>
Ty. <laughs> 13 leci gipsem w pokoju.
<laughs>
Umarłem prawie. Upadłem.
Umarł od alkoholu.
This, she pays her parents' bills.
Kurde, nie.
<laughs>
All right, they living in Cape Victoria.
Co się dzieje?
Hell.
Mebel.
Nie mogę chodzić. O, Jezu. O. Daj niżka już jest. Dobra, to idziemy stąd, nie?
Jak dziad się co chwilę.
O kurde.
<laughs>
Nie da się.
Upadki dziada. Co jest?
No nie mogę ruszyć. <laughs> Podniesiono 25 dolarów, skąd? Chyba ktoś mi podniósł.
Ja pierdolę.